Dzień dobry bardzo wszystkim. Jestem odkrywca Maykel. Tak postanowiłem nazwać swój kanał na YouTubie. Nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo stresujące, jako że nie zajmowałem się tym do tej pory. Taką inspiracją dla mnie był osadnik z odzysku, na którego przez przypadek w zasadzie trafiłem na jego filmik na YouTubie. A w zasadzie powiem Wam, że wielokrotnie samemu próbowałem już odzyskiwać surowce wtórne, między innymi ze sprzętów AGD. Robiłem to raczej chyba jako element odstresowania się, relaksu. Udało mi się tam trochę tej miedziuchy rzeczywiście wykrzesać z tego. Natomiast to nie były to takie ilości, o jakich w zasadzie myślę, że mógłbym je mieć. No to może też dlaczego odkrywca? Bo w zasadzie całe życie odkrywam, a ponieważ jestem człowiekiem, można powiedzieć, bardzo wrażliwym na to, co się dzieje wokół, na piękno przyrody. Mam dwie córeczki, w zasadzie już pannice, można powiedzieć, i niespełna półrocznego synka. I chciałem po prostu dla tych dzieci, żeby ten świat był rzeczywiście lepszy. Zawsze do tej pory zajmowałem się pracą społeczną, angażowałem się w wiele działań społecznych. W zasadzie można powiedzieć, że przez 30 lat byłem aktywnym społecznikiem. To też trochę skomplikowało mi życie i troszeczkę też się pogubiłem, ale w zasadzie udało mi się wrócić na dobre tory i w zasadzie zacząłem funkcjonować, myślę, że lepiej. Nadal jednak odkrywam. Odkrywam coś w sobie, odkrywam to, co się dzieje wokół nas i w zasadzie no, chciałbym robić coś takiego ciekawego, coś dodatkowego. Ja na co dzień zajmuję się edukacją w zakresie udzielania pierwszej pomocy. Jestem ratownikiem, więc pracuję też jako ratownik. Jestem w Ochotniczej Straży Pożarnej czynnym strażakiem, więc pewne takie czynności wykonuję na co dzień, które też niosą za sobą jakiś stres. I w zasadzie sobie pomyślałem, że mógłbym robić takie ciekawe rzeczy, jak odzyskiwać surowce wtórne. Również widzę potrzebę trochę ogarnięcia tego świata z tych śmieci, z tego wszystkiego, a przecież można zrobić przyjemne z pożytecznym, bo można nie dość, że posprzątać, to po drugie można też uzyskać na to jakieś środki i Te środki chyba raczej na realizację właśnie własnych pasji, bardziej w tym kierunku niż jako forma stałego zarobku. Pomyślałem sobie również, że chciałbym przy okazji poprzez te działania, te moje zbieranie, odzyskiwanie, poszukiwanie, chciałbym również jakoś pomóc też innym organizacjom społecznym, które wykonują bardzo ważne dla nas, dla świata, dla przyrody zadania. A mianowicie pomyślałem sobie, że 10% każdego zysku, z odzysku w zasadzie, będę przeznaczał co drugi, na przykład pierwszego, bo znalazłem jakby dwie organizacje, które chciałbym bardzo wspierać, bo i znam te organizacje, w jednej się przecież aktywnie udzielam, natomiast wiem, jakie są ważne tutaj potrzeby finansowe. Może nie, to nie będzie jakieś nie wiadomo jakie pieniądze, ale wiem, że każdy grosz zawsze pomaga w realizacji wielu celów tych organizacji. Pierwszą z takich organizacji to jest oczywiście Ochotnicza Straż Pożarna, w której się angażuję. Ja jako ten ciężko pracujący przedsiębiorca również tą jednostkę wspieram sobą, wspieram też właśnie pod koniec roku zawsze robię jakiś tam darowiznę. No i pomyślałem sobie, że właśnie z takiego odzysku też te 10% z każdorazowego, powiedzmy, odzysku, czyli uzyskania środków za odzysk, przekazywałbym właśnie na Ochotniczą Straż Pożarną i oczywiście następnym razem przekazywałbym na ośrodek taki rehabilitacyjny i leczniczy dla dzikich zwierząt. U nas jest to Mysi Królik. Prowadzi to jedna fundacja, Sławek Łyczko ze swoją żoną Agnieszką prowadzą właśnie taki ośrodek. Ja ich bardzo serdecznie pozdrawiam. I chciałbym właśnie również na nich 10% z każdego tego odzysku przekazywać, czyli raz będzie ze straży, raz na Mysi Królik, raz straż, raz Mysi Królik i mam nadzieję, że dzięki temu po jakimś tam dłuższym okresie będzie udawało nam się zdobyć jakieś lepsze środki. Bardzo mi się podoba również wystawianie rzeczy na targu staroci. Tego jeszcze nie robiłem.
Zbieram różne i od ludzi, i bardzo często sobie przejeżdżam, widzę, jak wiele dobrych rzeczy jest wystawianych na tych wystawkach. To są rzeczy, które naprawdę mogłyby otrzymać drugie życie, natomiast ludzie jednak zauważyłem, że są bardzo wygodni, bo najlepiej coś wyrzucić, pozbyć się czegoś, zamiast po prostu przekazać to komuś, prawda? Za darmo, jeżeli ktoś nie chce sprzedać za jakieś grosze, bo jak ktoś myśli, no to sobie jeszcze do tego coś zarobi, tak? Czyli wystawi za jakieś grosze coś, czego już nie użytkuje, a komuś innemu może się przydać. No to wiadomo, że ktoś może znaleźć taką ofertę i chętnie na pewno skorzysta z niej. To chodzi przecież tylko o to, żeby te rzeczy miały dalszą możliwość obiegu, tak? Żeby one mogły nadal funkcjonować, żeby mogły komuś innemu być przydatne, jeżeli temu pierwotnemu właścicielowi już się powiedzmy znudziły, czy przestały być użyteczne. Więc ja myślę sobie tutaj, że fajnie byłoby, gdyby można było dalej te rzeczy przekazywać, żebyśmy nie musieli naprawdę marnować środków, a przede wszystkim, żebyśmy nie musieli zaśmiecać tej naszej planety. Ja wielokrotnie byłem na pożarze śmietniska. Naprawdę wiem, co tam się znajduje, wiem, jakie skutki dla ekologii są z tym związane. Ja mam tego świadomość po prostu. Stąd dla mnie sama segregacja nie tyle jest ważna, jak efekt tej segregacji. Ja wiem, że nie wszystko działa tak, jak nam się wydaje, natomiast chciałbym dożyć tych czasów, że uda nam się to wszystko odzyskiwać i nie pozostawimy tej planety takiej zaniedbanej, brudnej, śmierdzącej, no i działającej toksycznie na nasze środowisko, bo to przecież nasze zdrowie, to przecież będzie i tak końcowo wpływało na nas i na to, co się dzieje. Więc to są takie moje, taki mój zalążek czegoś, co chciałbym robić, co mi się bardzo podoba, obserwując kanały kolegów, którzy już się tym zajmują przez, widzę, wiele lat. No chciałbym być jednym z nich, chciałbym dołączyć do tej grupy odzyskiwaczy, do tej grupy Zero Waste, do tej grupy ludzi, którzy robią przyjemne z pożytecznym. Mam nadzieję, że spodoba Wam się moje działanie, moje funkcjonowanie tutaj i przede wszystkim mój kanał, który zachęcam do zasubskrybowania. No zobaczymy, co ciekawego nas czeka. Ja jestem sam tak naprawdę ciekaw. Chciałbym to odkrywać, więc odkrywca Maykel jest w natarciu. Będzie próbował zrobić coś, co mam nadzieję będzie ciekawego. W takim razie do zobaczenia na szlaku odzysku. Obserwujcie, mam nadzieję, że będzie fajnie. Może wpadną mi jakieś nowe pomysły, więc będę na pewno tutaj o nich mówił. A na razie jest to <laughs> pierwszy mój filmik. Będę to robił póki co telefonem. Na razie w nic nie inwestuję. Chciałbym zobaczyć, jak się to sprawdzi, czy sobie z tym poradzę. Więc na pewno nie będzie żadnych filmików montowanych, tylko to, co będę czuł, to co będzie leżało mi na sercu, to będę rzucał tutaj i mam nadzieję, że no będzie to dobre. Wszystkiego dobrego życzę Wam. Miłego dnia. Ku dobru.